Okej, proszę państwa, lecimy. Kolejna pioseneczka na preselekcję polskie. Komentarze wyłączone, to już u mnie jest gigantyczny minus, jak mamy szczery. Dlaczego ludziom się nie daje wypowiadać? Co jest grane? O co chodzi? I, i to się niby dostało do, do preselekcji na polskie preselekcje, tak? E, no łapka w górę dla statystyk, no a zobaczymy, co tam będzie dalej. Link w opisie do tego, do tej piosenki, jeżeli wam się spodoba, możecie sobie usłuchać. I witam serdecznie, ja jestem Cynk, tak swoją drogą. Moje reakcje mm, nie są profesjonalne, ja jestem wulgarny, jak ci to przeszkadza, wypierdalaj. A jedziemy w takim razie dalej. Bum. O, gitarka, lubię gitarkę.
Don't
Okej, pierwszy ten, y, kojarzy mi się z Jankiem, pierwszy, pierwszy, pierwszy głos, ale dobra.
don't know. Is there someone I could turn to? Time goes on. Need somewhere I can lay my head, somewhere I can find myself. I pray, waiting for something to change.
Chcecie mi powiedzieć, że ta piosenka się dostała na preselekcje polskie, a Sassy ze swoją piosenką, która nie jest moim zdaniem na wygranie preselekcji, się nie dostała, gdzie jest kurwa dziesięć tysięcy razy lepsza? Jest bardziej dopracowana, dźwięk jest lepszy w ogóle, tu, to jest jak, ja mam wrażenie, że ta piosenka jest niedopracowana pod kątem dźwięku, a gościu ma dziwny głos i przedobrza z głosem, z głosem, przepraszam, że nie ma takich umiejętności, żeby w ten sposób zaśpiewać, co jest grane. To, to jest naprawdę tam, przepraszam was bardzo, ale daję łapkę w górę, już po trzydziestu ośmiu sekundach wiem, że to nie jest piosenka, która mi się e, będzie podobać, ale przesłuchajmy całość. Spróbujmy, ja spróbuję po prostu się tak, może mi się spodoba później, więc ja troszeczkę cofnę, żeby się bardziej, od początku walnę, żebym się wczuł po prostu. I ja już nie komentuję, ja się po prostu wczuję i jedziemy z tym kodem.
I don't know. Is there someone I could turn to? Time goes on. Need somewhere I can lay my head, somewhere I can find myself. I pray, waiting for something to change, praying for a better day.
Dziwne.
All I gotta do is pray, just pray. Running in thunder, lost in the jungle, feeling no number. That I won't go under this time.
No. When everything crumbles, I pick up the pieces. I'll fire. To somewhere I can lay my head. Somewhere I can find myself. I pray, waiting for something to change, praying for a better day. All I gotta do is pray, just pray. Better days, better days, wishing for better days. Better days, better days, hoping to find a way. I pray, waiting for something to change, praying for a better day. All I gotta do is pray, just pray. I pray, waiting for something to change, praying for a better day. All I gotta do is pray, just pray. Waiting for something to change, praying for a better day. All I gotta do is pray, just pray.
Uff. Dobrze, dosyć. Dziękuję bardzo. Ta piosenka nie jest w moim kompletnie typie. Ta piosenka mnie męczy. Gościu nie ma y, strasznych umiejętności wokalnych. Coś tam potrafi, ale mam wrażenie, że ta piosenka jest źle zrobiona, przez co on brzmi źle. Miejscami jest za cichy, a muzyka jest za głośna. E, masz wrażenie po prostu, ten fragment, który tam przyspiesza gdzieś tutaj o mniej więcej, nie wiem, czterdzieści sekund, pięćdziesiąt sekund, jest takie takie dudnienie i przyspiesza i on jest taki, wiecie, to on jest za, za cicho, a tam jest dudnienie za mocne, przez co kontrast moim zdaniem jest chujowy zrobiony. E, cała piosenka jest, no nie wiem, no przepraszam, pierwsze co mi przychodzi do głowy gówniana, no. Nic na to nie poradzę, tak, tak mi przyszło do głowy od razu, więc absolutnie nie, tragedia. Nie dziwię się, że ma komentarze wyłączone, bo bym mu napisał, że zwykłe gówno. Ale to tyle, ale to ja oczywiście, nie? Wam może się podobać, więc to tyle, jeżeli chodzi o tą piosenkę. A co wy tam piszecie? Poczekaj, aż się rozwinie, poczekałem. E, Eliza pisze, że nuda. Tak. Zgadzam się.